Taką wysłali, że rodzina of trzy, nie? Trójka. Ona trzyma w ręku buciki różowe, a pisze w liczbie mnogiej, także nie wiem, jakie to dziecko ma być. Chłopak, dziewczynka, w kwietniu się ma rodzić. To już niedużo zostało, trzy miesiące.
Może coś pamiętasz? Pamiętasz? Hmm? Powiedz.
Pamiętam, jak mama zostawiała mnie w łóżeczku i szła do pracy w szkole, a ja przez czterdzieści pięć minut miałem się bawić, a na każdej przerwie przychodziła sprawdzić, czy wszystko ok. Ja tak siedziałem sobie. Nawet nie wiem, czym się bawiłem, ale jakoś tak przez parę godzin spędzałem czas sam.
A wcześniej do przedszkola nie chodziłem. Latało się po wsi. Tam nie było drogi, nie było szosy. Ubabrane w błocie wszystko. Po szyję. W zimie no to z góry, tam od tych od tarków, na sankach się jeździło. Takie sanki swojskiej roboty były. Nic. Na tym, no, takie się napychało worki, słomę i na słomie, na tych workach się zjeżdżało z góry po śniegu. No i co tam jeszcze? A w lecie to błoto po, po kolana. Buty się gubiło w błocie. Się do szkoły szło. To trzeba było aż do Nęczowa nieść te jakieś takie normalne buty w ręce, a tutaj w gumowcach. No i takiego. A tak to co. Fajnie było. W śniegu było do groma. To sa, sa, saniami, końmi się jeździło do szkoły, bo inaczej się nie doszło. Po zakupy tak samo się jeździło końmi. No i takie o. Co tam jeszcze było? No więcej nic. A później normalna. Krowy <laughs> na łąkę się wyganiało. Żniwa się młodszych dzieciaków pilnowało. I to wszystko. Nuda, nuda, nuda.